Siema, witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu, mojego kanału podcastu po polsku. I w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, jak spędziłem majówkę. Majówkę, czyli w Polsce określeniem majówki nazywamy właściwie początek maja, te pierwsze 5 dni maja. Głównie dlatego, bo tak, 1 maja mamy święto pracy, które jest dniem wolnym. 2 maja mamy no teoretycznie nic. I 3 maja mamy święto Konstytucji 3 maja. I bardzo często te święta są przy weekendzie, więc bardzo często więc ludzie biorą wolne w pracy na te parę dni i z tak naprawdę 2 dni, które są wolne, robi się, nie wiem, 5 dni, 5 dni wolnego od pracy i w tym czasie ludzie po prostu wyjeżdżają na jakieś wycieczki, grillują, robią pikniki, w skrócie odpoczywają. Ja akurat byłem, zanim jeszcze powiem, sorry, że jestem przechylony, ale akurat warunki nagrywania, nie mam najlepszych warunków do nagrywania w tym momencie, bo jestem w aucie, w którym nie ma dużo miejsca, a na dodatek na zewnątrz pada bardzo silny deszcz. Nie wiem, czy to słyszycie. Pewnie tak, pewnie to słychać na nagraniu. No i tyle. Przejdźmy do tego, jak mi minęła majówka. Mam też tutaj taką rozpiskę ze sobą, żeby wiedzieć, o czym mówić. Gdzie byłem? Byłem w Górach Izerskich, no ale nie mówi wam to pewnie zbyt wiele, więc powiem tak. Byłem w Karkonoszach, to też wam pewnie nic nie mówi. Nieważne. Byłem w górach. Po prostu byłem w górach. Nie tylko ja, bo byłem też z rodzicami i siostrą. Byliśmy w Górach Izerskich, czyli w Karkonoszach. Znajduje się... Góry Izerskie i ogólnie Karkonosze znajdują się na pograniczu właściwie Polski, Niemiec i Czech. My byliśmy w województwie dolnośląskim.
I żeby łatwiej wam było pojąć, gdzie to jest na mapie, to największe duże miasto przy Górach Izerskich to Wrocław. I Wrocław jest też stolicą województwa dolnośląskiego, to jest osobna sprawa. No, jechaliśmy pociągiem. Ja akurat bardzo lubię jeździć pociągami, więc cieszyłem się z tego powodu. Z tym, że niestety jechaliśmy trzema pociągami. Nigdy wcześniej mi się nie zdarzyło coś takiego, żeby jechać gdzieś i trzy razy się przesiadać. No, teoretycznie dwa razy się przesiadać, ale wiecie, trzy różne pociągi. Kurde. I zapomniałem wam powiedzieć, gdzie byłem. W Świeradowie Zdrój. Miejscowość, do której jechaliśmy, nazywa się Świeradów Zdrój. To jest taka miejscowość uzdrowiskowa w Górach Izerskich. Bardzo, bardzo ładna swoją drogą. Ale cofając się jeszcze na chwilę do momentu podróży, to podróż była ciekawa. Podróż była ciekawa. Takie dwie rzeczy, które mi zapadły w pamięć. Jedna to, że pomiędzy pierwszym pociągiem a drugim mieliśmy tylko 5 minut na przesiadkę. Tylko 5. A cały peron, nie, cały dworzec był tak skonstruowany jak labirynt, że nie wystarczyło po prostu wyjść z pociągu, przejść do punktu B, wejść do pociągu. Nie, nie, nie. Tutaj to wyglądało, no to było naprawdę szalone, ale to wyglądało jak... Wyglądało to bardzo śmiesznie, ale jeśli graliście kiedyś w Snake'a, taką grę na telefon, to podobnie to wyglądało. Trzeba było tak o właściwie chodzić po całym dworcu i ledwo zdążyliśmy, bo mówię, 5 minut na przesiadkę, a dodatkowo ja jeszcze z lekko kulejącą nogą z powodu kontuzji, to już w ogóle musiałem spiąć dupę. Nie, dobra. Musiałem spiąć tyłek i zdążyć na ten pociąg. I zdążyć po prostu. Natomiast w następnym pociągu, czyli podczas następnej przesiadki, ludzi było tak dużo, a był tylko jeden wagonik pociągowy, że po prostu z 10 osób nie zmieściło się do tego pociągu i musiało zostać. I zostało na dworcu. Nie wiem, czy pojechało następnym, czy odpuściło sobie w ogóle wycieczkę, ale no tak było. No ale wracając do Świeradowa, to przed przyjazdem ja o tej miejscowości nie słyszałem nic, absolutnie nic, więc nie miałem żadnych oczekiwań.
I się zdziwiłem, naprawdę się zdziwiłem. Bardzo ładna miejscowość, bardzo zadbana, bardzo mało śmieci jest na ulicach i po prostu jest to bardzo ładne miejsce. Dużo parków, dużo ładnych parków, w sensie te parki są małe, to są takie parczki bardziej, ale tak czy siak, no kurde, naprawdę, ja byłem zdziwiony, bo nigdy wcześniej nie słyszałem o tej miejscowości, a tu się okazuje, że to jest naprawdę ładne miejsce. To jest w ogóle uzdrowisko, czyli takie miejsce dla kuracjuszy. Kuracjusze to są takie osoby, które przyjeżdżają w dane miejsce i się kurują, czyli leczą się. I Świeradów Zdrój jest właśnie takim miejscem, czyli uzdrowiskiem. I tak sobie pomyślałem, że może dlatego jest tak ładne, bo jest po prostu uzdrowiskiem, a jak coś jest uzdrowiskiem, to wiadomo, wszystkie dotacje z Polski, z Unii Europejskiej lecą właśnie tam. W sensie nie zawsze, upraszczam, ale wiecie, co mam na myśli. Więc rzeczywistość mnie bardzo zaskoczyła, bo naprawdę było tam czysto, ładnie, piękne parki, dużo ludzi, naprawdę bardzo dużo ludzi. Tego również się nie spodziewałem, ale ulice były pełne, były zatłoczone. I pierwsze, co zrobiliśmy po przybyciu do Świeradowa Zdrój, to zdecydowaliśmy się wspiąć na taki, nie wiem, czy to można nazwać szczytem, no na taką górę, a konkretniej do wieży widokowej, która się nazywa Skywalk bodajże. Nie weszliśmy na nią ostatecznie, ponieważ cena była zaporowa, znaczy zaporowa. No, bilet wstępu kosztował 68 zł albo 69 zł za osobę, co jest, jeśli przeliczycie to sobie na dolary, to wam wyjdzie około 15 dolarów, więc to może nie wyglądać jak dużo, ale uwierzcie mi, na polskie standardy to takie wejście powinno kosztować z 2 razy mniej. Więc zrezygnowaliśmy z wejścia na tą wieżę, bo też aż tak bardzo nam się nie chciało tam wchodzić. Mieliśmy dostatecznie ładny widok już spod tej wieży widokowej. I po tym, jak zdecydowaliśmy, że nie będziemy wchodzić na tą wieżę, poopalaliśmy się trochę na tej górze, na tej polanie górskiej.
To było też miejsce, w którym było dużo straganów, oscypków. Były nawet budki z churrosami. I była też chyba osobna restauracja, ale nawet tam nie wchodziliśmy, bo i tak nie byliśmy jeszcze wtedy głodni. A następnie, jak już odpoczęliśmy trochę, to zdecydowaliśmy się zejść do... no, udać się w stronę hotelu, bo zbliżała się już godzina 14, a od 15 można było wchodzić do hotelu. A, ale zapomniałem. A nie, w sumie nie zapomniałem, pomyliło mi się. Poszliśmy do hotelu, po czym udaliśmy się do restauracji, która znajdowała się, uwierzcie mi, no była dwa kroki od tego hotelu. To była wędzarnia ryb. Nigdy wcześniej nie byliśmy w wędzarni ryb. <clears throat> I no ja na przykład zjadłem wędzonego pstrąga, bardzo mi smakował. I zjadłem też bigos. Potem się dowiedziałem od taty, że ponoć się nie zamawia bigosu w restauracjach, bo zazwyczaj do takiego bigosu trafiają same, może nie że resztki, ale takie mięso, które <laughs> się nie nadawało, żeby go dać gdzie indziej, a w bigosie, jako że jest tam dużo kapusty i w ogóle jest to danie takie bardzo gęste, to łatwiej to zamaskować, że jakaś część mięsa już jest odpadkiem. Ale mi smakował ten bigos. O ile się nie mylę, on był na smalcu jeszcze. Był bardzo dobry. No i to tyle. Resztę tego dnia spędziliśmy w hotelu już, grillując, jak każdy prawdziwy Polak w majówkę. Na szczęście żabki były otwarte, bo nie mieliśmy żadnej wcześniej kupionej kiełbasy ze sobą, więc chwała żabkom. A, w sumie, no nie, no to nie był grill, to było ognisko bardziej, ale ognisko też się liczy. Ja osobiście trochę pozamulałem na telefonie, poczytałem trochę Mistrza i Małgorzaty, bo zacząłem jakiś miesiąc temu czytać, tylko że to jest po rosyjsku, więc idzie mi to bardzo, bardzo powoli. A poza tym nie czytam też jej codziennie. Zapomniałem w ogóle powiedzieć, ale Świeradów Zdrój można odwiedzać nie tylko właśnie w późną wiosnę albo lato, kiedy jest ciepło i można chodzić po górach, ale też w zimę, bo są tam stoki narciarskie, które widziałem z oddali i robiły wrażenie.
Więc jest to taki... Można tam siedzieć cały rok. Inaczej, więc sezon trwa tam cały rok. I naprawdę jak jesteście gdzieś w okolicy, to polecam tam zajrzeć, bo naprawdę jest tam ładnie. W następny dzień natomiast wstaliśmy, w ogóle to było nienormalne, bo ja zasnąłem chyba o drugiej albo o pierwszej, bo ostatnio mam problemy z zaśnięciem z jakiegoś powodu, nawet nie wiem dlaczego. Ale no, zasnąłem tak o pierwszej, drugiej, a obudziłem się o 6:30. Ale tylko na chwilę, bo po zobaczeniu, że jest 6:30, to wiadomo, znowu poszedłem w kimę, jak to się mówi. Pójść w kimę, czyli pójść spać. I wstałem chyba około 10:00, ale dziwna sytuacja. Nie wiem, czemu tak się stało, ale no tak się stało. Do godziny 11:00 musieliśmy opuścić nasz hotel, a raczej apartament, bo doba hotelowa trwała do 11:00. I w ogóle nie opowiedziałem wam nic o hotelu, a w sumie czemu wam nie opowiedzieć? Hotel był, apartament raczej, był bardzo, bardzo przyjemny. Było to nie w samym centrum Świeradowa Zdrój, było to oddalone o jakieś 20 minut piechotą. Nie wiem ile to autem, to jest może 3 minuty drogi, czyli no wiecie, Świeradów Zdrój nie jest duży. To było poza centrum, ale to też nie było 100 kilometrów od centrum, prawda? To nie jest sponsorowane, ale hotel się nazywał River Apartments, coś takiego. I naprawdę też odbiło, też zrobiło na mnie pozytywne wrażenie cały ten apartament. To było w ogóle tak zrobione, że to był jeden, wyobraźcie sobie jeden taki potężny dom podzielony na 6 różnych apartamentów. Tak to mniej więcej wyglądało. Był basen na dworze, było jacuzzi, była sauna. Wspólne te rzeczy były, więc wszyscy goście mogli z tego korzystać. Można było się socjalizować z sąsiadami i tak dalej. I mieli jeszcze bardzo fajną, i cały hotel miał jeszcze bardzo fajną funkcję, mianowicie maszyna do robienia kostek lodu. I będziecie się śmiać, ale <laughs> można powiedzieć, że ta maszyna naprawdę mnie uratowała głównie, bo nie miałem ze sobą, w ogóle nie mieliśmy ze sobą wiele wody i po prostu ja cały czas żarłem te kostki lodu, tym bardziej, że było bardzo ciepło.
Kiedy już wyszliśmy z hotelu, to no, trzeba było się czymś zająć, bo pociąg mieliśmy dopiero o 18:00, więc na początku przeszliśmy się po rynku, po świeradowskim rynku. I tu też olbrzymie zaskoczenie. Rynek bardzo mały, ale bardzo urokliwy. Taki, jakby to powiedzieć, nadaje się do robienia zdjęć. W sumie pewnie Wam pokażę jakieś zdjęcia z tego rynku. Ale zauważyłem też, że dużo budynków było, w sensie dużo, dobra, zauważyłem jeden. Jeden budynek był naprawdę w opłakanym stanie, wymagał już remontu, więc nie wszystko było takie kolorowe. Ale tak czy siak byłem pod wrażeniem. Tłumy ludzi były na tym rynku. Zaraz po tym, jak przeszliśmy ten rynek, to moja siostra zauważyła w oddali, że na którymś ze stoków jest kolejka górska. Nie, to nie jest kolejka górska, przepraszam. Kolejka gondolowa, tak to się chyba nazywa po polsku. Mianowicie taka kolejka, która za pomocą kabin, do których się wchodzi, przewozi ludzi z jednego miejsca na drugie miejsce. W górach jest to bardzo popularne. No i zdecydowaliśmy się wszyscy, że w sumie czemu by nie, czemu by nią nie wjechać na górę szczytu. Nie wiedzieliśmy, jaki to był szczyt, ale po prostu kolejka nas zafascynowała, więc stwierdziliśmy, że idziemy. No i przyszliśmy. Bilet kosztował 7 dych, czyli za osobę, 7 dych za osobę, czyli podobnie jak wejście na tą wieżę widokową Skywalk, na którą ostatecznie nie weszliśmy. Tutaj cena była taka sama i stwierdziliśmy, no pomyśleliśmy sobie to samo, że powaliło ich z tą ceną. Ale stwierdziliśmy, dobra, chcemy iść, no chcemy, no dobra, to jedziemy. I pojechaliśmy tą kolejką na górę. Nie wiem, jak się nazywa ten szczyt, na który wjechaliśmy, ale według mnie było warto. Widok był bardzo ładny, też pewnie jakieś zdjęcie Wam się wyświetli tutaj. Po tym, jak już wjechaliśmy na szczyt tej kolejki, to przeszliśmy kolejne, nie wiem, 300 czy tam 400 metrów, żeby wejść jeszcze wyżej.
bo ta kolejka nie kończyła się na samym szczycie góry. I doszliśmy do takiego masztu. Ja się śmiałem, że to jest maszt 5G, ale tak naprawdę nie wiem, czy to była jakaś stacja GPS. Nie wiem, co to było. No w każdym razie taka antena. No i to tyle. Jak już zdobyliśmy ten szczyt i zdecydowaliśmy, że dobra, pora schodzić, no to zaczęliśmy schodzić. Dla mnie jeszcze z moją kontuzją nogi ja schodziłem bardzo powoli. W ogóle to jest śmieszne, bo wchodzić mogę. To znaczy moja kontuzja ma taką specyfikę, że wchodzenie na jakieś góry i szczyty nie jest moim problemem, ale schodzenie już jest. Były nawet takie momenty, gdzie po prostu schodziłem tyłem, bo stwierdziłem, że nie chce mi się nadwyrężać mojej nogi i trudno, będę wyglądać głupio, ale oszczędzę nogę, więc schodziłem czasami tyłem. Jak już zeszliśmy z tej góry, to zrobiliśmy się głodni, no więc zaczęliśmy szukać jakiegoś jedzenia. Znaleźliśmy, właściwie nie znaleźliśmy, po prostu obok nas zauważyliśmy, że znajduje się jakaś restauracja. Szybko sprawdziliśmy oceny na Google, zobaczyliśmy, czy w ogóle ktoś tam je, bo to też jest często wskaźnik jakości jedzenia w restauracji. No i dwa te kwadraty można było odhaczyć, więc stwierdziliśmy, że w sumie czemu nie, poszliśmy właśnie tam. Musieliśmy tylko poczekać na początku, bo była lekka kolejka po prostu. Mieli za mało stolików na taką ilość klientów. Ja sobie zamówiłem bulion, no taki rosół rybny. Bardzo dobry. Zjadłem też kotleta schabowego. Też bardzo dobry, ale ceny, słuchajcie, były absurdalnie wysokie według mnie. 55 zł za samo drugie danie, czyli ziemniaki, rybę i kapustę kiszoną. No to jest według mnie jednak trochę za dużo. Ja porównuję to zawsze do takiej restauracji, no do Chińczyka, restauracji, no Chińczyka, który jest w Zielonej Górze. Się nazywa Hongha, bardzo polecam, kocham, kocham to miejsce. I tam na przykład drugie danie masz za 27 zł, no to mógłbyś mieć takie dwa dania z Hongha zamiast tego jednego w Świeradowie, co tam było. Ale jedzenie było bardzo dobre. Jak ktoś... Nie, w sumie nie będę polecać tej restauracji, bo nie pamiętam, jak się nazywa. Jedzenie było dobre. I jak już zjedliśmy ten obiad, to zbliżała się godzina już 17, 16:30 bardziej, więc, a przypominam, pociąg mieliśmy o godzinie 18:00, więc zdecydowaliśmy, że już powoli będziemy musieli zmierzać w stronę peronu, w stronę dworca kolejowego. Tym bardziej, że nie mieliśmy żadnej wody ze sobą, a trzeba było gdzieś ją kupić, więc musieliśmy udać się jeszcze do Biedronki. Po wizycie w Biedronce, w najlepszym polskim sklepie i po zaopatrzeniu się w wodę, przyszliśmy na dworzec kolejowy. To była godzina 17, więc byliśmy stanowczo za wcześnie na nasz pociąg, ale nie chciało nam się już więcej chodzić po Świeradowie Zdrój, tym bardziej, że ja mówię i powtarzam się, ale kontuzja nogi, więc odpoczęliśmy po prostu na ławce i poczekaliśmy na nasz pociąg. Pociąg przyjechał ten sam co wcześniej, taki mały pierdek, jeden wagonik tylko, ale tym razem mniej ludzi, znacznie mniej ludzi jechało tym pociągiem, więc na szczęście wszyscy się zmieścili. Prawdopodobnie wynikało to z tego, że po prostu jak jechaliśmy do Świeradowa, to było 1 maja rano, czyli wszyscy wyjeżdżali na majówkę. Natomiast gdy wracaliśmy, to był piątek wieczorem, czyli no, większość ludzi, którzy wtedy przyjechało z nami, to zostawało na przykład do niedzieli, a ci, którzy nie zostawali do niedzieli, to po prostu mieli najczęściej swoje auta, więc jechali autem. I tak mi minęła majówka. Jeśli w waszym państwie, jeśli w państwie, z którego pochodzicie, też macie coś podobnego jak majówka do majówki, to napiszcie w komentarzach. Zapraszam na mojego Partonite'a, ta na pewno. Zapraszam też na mojego Patronite'a, link w opisie. Na moim Patronite'cie będziecie mogli znaleźć pełne transkrypcje filmów razem z wytłumaczeniem wszystkich bardziej złożonych fraz i wyrażeń. I będziecie też mieli opcję umówienia się na lekcję 1 na 1 polskiego. No lekcje, to za dużo powiedziane, po prostu pogadać po polsku, poćwiczyć swoje umiejętności mówienia i tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.